Krok po kroku, jak zrobić ten makijaż, dowiesz się właśnie z tego filmu. Szykujemy się właśnie na 18 urodziny. Zaczniemy od bazy pod podkład. To nieodłączny element makijażu, który ma się trzymać całą noc. Później przyklejam sobie tasiemkę, która sprawi, że o wiele łatwiej będzie mi się wykonywać makijaż oka. Zaczynam sobie od bazy, jest to korektor i później paleta cieni matowych. Na całą powiekę beżowy mat, później taki ciemniejszy brąz, nim śmiało zaznaczam sobie zewnętrzny kącik i później mieszam krawędzie. Dolną powiekę podkreślam mocno cieniem espresso, a później delikatnie jeszcze łagodzę załamania poprzednim kolorem i przechodzę do czerni. Tworzę przy pomocy pędzelka kuleczki taką cienką kreskę, no ale błysku nie mogło zabraknąć, więc cień wpłynie na centralną część powieki. Po zdjęciu taśmy poprawiam delikatnie jeszcze dolną powiekę i przechodzę do podkładu. Na wyjście lubię go nałożyć dosyć sporo, wybieram opcję matową, a korektor nakładam delikatnie pędzelkiem, aby nie uszkodzić makijażu. Nakładam go nie tylko pod oczy, ale też na całą twarz. To pięknie rozjaśni, dlatego że jest on ciutkę jaśniejszy od podkładu. Następnie tusz do rzęs i puder. Używam ich dwóch. Pod oczy nakładam transparentny, a na całą twarz Photoshop, czyli puder jedwabisty. Na wyjście nakładam troszeczkę mocniej produkty do konturowania, sporo różu, później bronzera, a moim rozświetlaczem będzie cień w płynie, który mam na powiece. Nie zapominam także o dekolcie, delikatnie podkreślam obojczyki właśnie tym cieniem. Brwi maluję przy pomocy kredki, najpierw zaczynam od perfekcyjnej linii na dole, a później imituję takie krótkie włoski, a na usta połączenie petarda, czyli konturówka w kolorze czerwonym i matowa, zastygająca ciemna pomadka. Napisz komentarz z opinią, jak podoba Ci się ten makijaż.